To nic, że długi jest marsz ponad stepem. A już nie będę śpiewał, bo chciałem takie piosenki, utwory sobie pośpiewać. Lubię w domu ukraińskie piosenki 93. Brygady Zmechanizowanej, rosyjskie pieśni, jak byli na wojnie, Szara piechota i w ogóle tak się prezentują widoki. Bardzo pięknie, leśna ścieżka. Tam prowadzi droga na Wilno, aż po Lwów. Tak humorystycznie podchodzę do sprawy. Piękny zagajnik, brzozy. Wystarczy przywiercić i osokowa już jest. Kompas wziąłem? Wziąłem, dobra. Proszę bardzo, jaki piękny drzewo okaz. Tak się rozpościera. Tu widać elementy. Dobra, teraz tak. Karimatę, wszystko, śpiwór wziąłem. Śpiworu nie było sensu rozkładać, bo kurczę, chwilowo to nie ma sensu. Teraz musimy wyjść na ścieżkę. Chciałem Państwu bardzo podziękować. To moje leśne podziękowania za oglądanie moich materiałów, moich zdjęć. Jest to dla mnie taka pewnie się nie, no bardzo Państwu dziękuję, że ktoś to ogląda. Jestem niezmiennie bardzo wdzięczny, miły, bardzo mi miło. Również Państwa pozdrawiam. Życzę zdrowia, szczęścia, pomyślności. Wszystkiego co najlepsze w nowym roku. Dziękuję Państwu. Tu ktoś chyba osokołę zbierał. A, śmieci. Także bardzo ślicznie Państwu dziękuję za oglądanie moich materiałów. Jeszcze ktoś się pytał, czemu ja się przytulam do drzew. Ja całuję drzewa. Wężyk powiesili, no tu butelka, tu butelka, tam jakiś kanister. Matko boska. Ludzie mają nieźle najebane w bani, żeby wyrzucać śmieci w lesie. Także dziękuję Państwu. Ja tu jeszcze pobuszuję, może coś uda mi się nagrać. Ślicznie Państwu dziękuję. No, dziękuję Państwu niezmiennie, bardzo miło. Dziękuję, Daszbur.